Cześć, witam was w moim kolejnym odcinku. Zagramy w Minecraft na serwerze trzecim i gramy w chowanego. Gra rozpocznie się za 30 sekund, więc ja się jeszcze z wami przywitam. Ja zaczynam ten... No, zagramy w Minecraft 3 na serwerze i gramy teraz w chowanego. Więc poczekamy. 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Dobra, i chowamy się. Przenieść blok. Jest to skrzynką! Kurczę, będę chowanego, będę chowanego. Będę tym, będę tym. Będę tym. Odwrót pierwszy, okej. Nie, skrzynka musi przyjść. Aaaa! Gonia mnie! Złe miejsce! Jeszcze mam lagi! Nie, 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 to są jaja, nie, nie! Ach, przegrałem! A jestem chowającym! Okej, fajnie. Jestem chowającym, czy co? Szukającym? Nie. Gdzie jestem? Szukający! Aaaa! Szukający! Szukający. No jak widzicie, będzie teraz ciekawsze odcinki. Jak szukający. Szukamy, szukamy. Szukamy, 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 szukamy. Sorki za to i odgłosy w tle. Ale szukamy, może to to?
Cześć, dzieciaki.
Dobra, nie wiem, gdzie szukać. <clears throat> Gdzie tu poszukać? Nikogo tutaj chyba raczej nie ma, żeby go wyszukać. Szukamy, szukamy, szukamy. Szukamy! Nie będzie chyba miejsca do szukania. A piecyczki? Piece? Dobra, skaczę na dół. I na bombę. Uuu. Dobra, szukamy dalej. Może ktoś się tu jeszcze nam ujawi. Jejku. Nie wiem, gdzie oni są. Może płotek? No za 190 sekund. Dobra, nie da się od otworzyć. No szukam, szukam, gdzie jesteś? Mam cię, mam cię. Jak to doniczka tu nie może siedzieć? Musi tu stać? A to? A to? Ale to nie stało tutaj chyba. <clears throat> To chyba już nikogo nie znajdziemy. Chociaż. Ale wyszedł chyba z gry, bym go miał. Mam go. Chyba kogoś zaraz będę miał. Nie, to jest on, więc jego się nie da. On jest też szukający. Nie, chyba to już nikogo nie będzie, więc chowających 3, szukających 1. Szukających. Chowających! Ja jestem chowający czy szukający teraz? To ja nie wiem już. Nie!
Co jest? Ja chyba idę na spawn, ponieważ tu chyba już nikogo nie znajdę. Chociaż... Nie, chyba nikogo już nie znajdę. Jednego, jednego, mam! Jednego mam! Kurczę. Czemu muszę mieć lagi? Ucieknął mi. Tu jest, tu jest. Czekaj, złapię to. Ja uderzyłem go raz chyba. Nie, to mnie bije. Będzie, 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 będzie! Nie, tu już nikogo nie będzie. Dobra, <clears throat> to ja też będę kończył. Nie, minutka. <clears throat> No i też będę kończył odcinek, ponieważ minutka i koniec. Nagram jeszcze jeden odcinek. <clears throat> Ten raz, dwa, trzy, trzy odcinki teraz muszę, pamiętam, że muszę jeszcze dzisiaj wrzucić. Dzisiaj jestem rozkręcony i mam pełną ochotę, żeby bić. Znaczy, no, żeby grać w Minecrafta i żeby nagrywać te odcinki. Więc łapkujcie, subskrybujcie, komentarze pozytywne też. I no i to chyba wszystko, ale jeszcze poczekamy na tę minutkę, żeby mnie tutaj jeszcze ktoś nie pożegnamy, tylko na właściwym spawnie tej tego chowanego. A w następnym odcinku zagramy sobie chyba no nie wiem, co byśmy sobie zagrali. Posprawdzam różne rzeczy, bo tutaj te PvP, Week, a czy PvP przeszliśmy? Chowanego teraz. <clears throat> Ale poza chowanym jeszcze powinno być jakieś ciekawe rzeczy, nie wiem. Jest tutaj 1000 lotów, a 600 teraz jest dostępnych, więc to jest tylko połowa z nich. Chociaż nawet nie. To jest tyle chowających się. W grze chowającymi. <clears throat> I to chyba wszystko. No to ja 10 sekund. Ja już będę schowany.
<clears throat> Szybko, szybko, bo nie mogę się tak pożegnać. Szybko, szybko, szybko! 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 Jo! Koniec. Dobra, ja kończę ten odcinek. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie pozytywnie. I zapraszam Was na ten serwer. Narka.